Cześć, witajcie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj planuję zmotoryzować zestaw 42138, czyli Ford Mustang Shelby GT500. Jest to zestaw, może pamiętacie z recenzji, którą wrzuciłem na kanał zaraz po premierze tego zestawu. Jest to zestaw, gdzie nie znajdziemy praktycznie żadnej mechaniki. Jedyną funkcją to jest funkcja pullback. Ani nie mamy skrętu kół, nie mamy tutaj żadnego dyferencjału, dlatego też to wszystko trzeba będzie tutaj przebudować. Ale dzięki temu też, że mamy tutaj takie pustkowie pod karoserią, to spokojnie uda się zmieścić całą opcję Control Plus. Planuję tutaj wykorzystać do tego zmotoryzowania dwa silniki Elki. Jeden będzie odpowiadał za skręt kół, drugi za napęd. Myślę, że ze względu na to, że jest to zestaw, który będzie jeździł tylko i wyłącznie po płaskim terenie, nie ma sensu wykorzystywać dwóch silników do napędu, tak jak to było w przypadku Jeepa Wranglera. Jeśli chodzi o skręt kół, idealnie w ramie tutaj mieści nam się silnik, także ramy nie trzeba będzie przebudowywać, tylko i wyłącznie tutaj całą tą przednią oś z dodaniem opcji skrętu. Jeśli chodzi o napęd, tu oczywiście wyrzucę te dwa pullbacki. Będę chciał huba, który będzie w środku, oczywiście w kabinie, przesunąć jak najbardziej do tyłu, żeby nie wystawał nam tutaj przez przednią szybę. No i oczywiście tutaj mamy też idealne miejsce na umieszczenie silnika do napędu, który będzie połączony bezpośrednio już z dyferencjałem przez koło zębate. Zobaczę, jak tutaj będzie wyglądała kwestia z miejscem. Będę chciał dać to koło wyjściowe jak największe, żeby też nasz Shelby był jak najszybszy. Także zabieram się za zmotoryzowanie tego Mustanga i za chwilę widzimy się z powrotem. Jestem w tej chwili po zamocowaniu huba. Jak widzicie, kompletnie zmieniłem koncepcję początkową. Wynika to m.in. z tego, że po zamocowaniu tutaj napędu poprzecznie i podpięciu dyferencjału, no i tutaj jeszcze dodaniu belki, która by stabilizowała tutaj tą tylną oś, no spowodowałoby to, że koła dosyć mocno wystawałyby poza nadkola. Dlatego też postanowiłem tego huba umieścić tutaj. Zaczepy na hubie idealnie tutaj pomogły w tym, żeby zamocować tylne wyjścia do kół. Podmienić również musiałem tutaj te czarne belki na krótsze, ponieważ one wchodziły tutaj nam w huba. No i też będzie bardzo prosty dostęp do baterii, bardzo prosty dostęp do włączenia huba. Tutaj jeszcze dałem poprzeczną belkę podpiętą do huba, który Będzie nam tutaj wzmacniało i stabilizowało tego huba. Tutaj jeszcze pójdą zaczepy boczne. No i po zmianie tej koncepcji będę musiał zbudować napęd na przednią oś, czyli będziemy mieli z przodu dyferencjał, jak również wyprowadzenie do skrętu kół. Ale dzięki temu, że huba umieściłem tutaj z tyłu na tylnej osi praktycznie, mamy mnóstwo miejsca teraz tutaj, żeby umieścić silniki do napędu i do skrętu kół. Nawet zastanawiam się nad tym, czy nie wrzucić tutaj dwóch silników do napędu, ale to zaraz sobie poprzymierzam, sprawdzę, jakby to wyglądało. Także no, niedługo do Was wracam z powrotem. I po kilku godzinach kombinowania udało mi się wreszcie skonstruować przedni napęd. Mamy oczywiście dyferencjał, wyjście do silników, no i oczywiście jest też skręt kół. Już Wam pokazuję. O, w ten sposób on sobie będzie działał. Tutaj mamy wzmocnienie, żeby nam koło nie latało. Rzeczywiście jest dosyć mocno to osadzone, także koła się tutaj nam nie uginają. Także spróbuję teraz to zamocować już bezpośrednio do Mustanga. I jestem już po zamocowaniu silników odpowiadających za napęd. Jak widzicie, udało się mi umieścić tutaj dwa silniki. Tutaj mamy wyjście z większych kół zębatych do tego małego. Następnie mamy już połączenie z dyferencjałem, który nam przerzuci moc na przednią oś. Także bardzo się cieszę, że zmieniłem koncepcję w trakcie tutaj motoryzowania tego zestawu i umieściłem ten hub tutaj z tyłu. No i dzięki temu też mam tutaj bardzo dużo miejsca na umieszczenie silnika odpowiadającego za skręt kół. Tutaj widzicie, już przygotowałem sobie miejsce. W te dwa piny wepnę go i tutaj mamy wyjście do koła zębatego, do zębatki i tutaj za pomocą tego mechanizmu będą skręcały się koła. No, mam nadzieję, że uda mi się tutaj ten przód odbudować, bo musiałem tutaj rzeczywiście trochę go porozbierać, że będę miał za co zamocować te wszystkie rzeczy. I zamocowałem już ostatni silnik, czyli ten odpowiedzialny za skręt kół. On tutaj jest osadzony na dwóch pinach, tych, których Wam pokazywałem przed chwilą. Tutaj mamy wyjście do koła zębatego i zębatki. Już podłączyłem huba do aplikacji Powerade App. Jeśli chodzi o wszystkie ustawienia, no to jest tak samo jak w Raptorze i we Wranglerze, bo mamy taką samą ilość silników i takie same opcje. I jeśli chodzi o Napęd działa nam tutaj prawidłowo. Jeśli chodzi o skręt kół, również. Także zabieram się za wzmocnienie jeszcze tutaj tej konstrukcji, zabudowanie, dokończenie i zaraz znów do Was wracam. No i po 3 dniach i nocach kombinowania, zmiany koncepcji w międzyczasie, jak widzieliście, udało mi się zakończyć zmotoryzowanie Mustanga. No, jestem bardzo zadowolony, ponieważ tak jak widzicie, w karoserii nie musiałem praktycznie żadnych zmian wprowadzać. Wszystkie zmiany są w środku, tylko i wyłącznie kwestii mocowań. No, jedyna zmiana, która jest widoczna, to to, że koła trochę wystają poza nadkola, no ale to wynikało z tego, że żeby można było zrobić na przedniej osi dyferencjał z opcją skrętu, no musiałem troszeczkę poszerzyć tą oś, więc też dodałem tutaj, poszerzyłem kwestię tylnej osi. Udało się wszystkie silniki ukryć w środku, więc z zewnątrz praktycznie z daleka nie widać, że jest to zestaw zmotoryzowany. No więc cóż, najwyższy czas, żeby go przetestować. I jak mogliście zobaczyć, Mustang sobie radzi całkiem dobrze, jeśli chodzi o jazdę. Jeśli chodzi o nakład pracy, no to jak do tej pory na Mustanga musiałem poświęcić najwięcej czasu, jeśli chodzi o zmotoryzowanie go, chociaż myślałem, że będzie dużo prostszy niż Wrangler, to raczej tutaj Wrangler przeszedł na drugą pozycję. Najwięcej czasu rzeczywiście zabrał mi ten Mustang, ale była to świetna zabawa. Także jeśli chodzi o zmotoryzowanie Mustanga, to by było na tyle. No i pewnie już niedługo zabiorę się do kolejnej motoryzacji. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia.